Przecież się skończyliśmy już. Polish Nikiel, podaję tobie.
A ja nie mogę odebrać, ja jestem zajęty.
Patrz, jak jestem silny. Kurwa.
Takie duże pudło.
A kurwa, bo płacą mi tak dużo, to i dużo podniosę.
W takim dużym kontenerze.
Pracę swą zacząłem o ósmej trzydzieści. Pomagał mi w tym kolega Mike.
Masz jeszcze kartonik, synu?
Dziękuję. Nie będzie stał.
Mówisz? To chujowy telefon, co nie będzie stał? Dawaj, nosimy, kurwa, wrzucaj, bo się czas kończy. Pół godziny musimy te siedemnaście kartonów przenieść.
Nie wiem, czy damy radę.
Też się nad tym zastanawiam. Dzwoń po wsparcie. Co to będzie w National Geographic? Ten film? <laughs>
Ej, gdzie on jedzie? Co za kolej?
Odjebał się, dostał driver license na forklift i kurwa oszalał.